Dziś na tapecie grupa biało-żółta. Co znaczy wierzyć w Chrystusa, który mi ufa i zaprasza?
Wierzyć w Chrystusa, który mi ufa i zaprasza. Po pierwsze musimy sobie zdać sprawę, że to, że to naprawdę to, to możemy Mu ufać tylko dlatego, że On nam zaufał. Że On nam ufa codziennie, że On nam ufa, kiedy idziemy do każdego sakramentu, kiedy przystępujemy do komunii. Ufa nam, że, że jesteśmy Jego godni, że jesteśmy godni Jego jako chrześcijanie. Nawet sobie nieraz nie wyobrażamy, jak, jak, jak bardzo On nam ufa i tylko właśnie dzięki temu możemy, możemy próbować zaufać Jemu. E, Także zwracamy się, no idziemy do Matki Bożej. Patrzymy na Matkę Bożą, która, która jest wzorem zaufania, która mówi swoje fiat, która nie miała w ogóle ani szansy nawet e, tak racjonalnie, że faktycznie no, będę miała syna, będę miała syna. I jak to się stanie? Zaufała całkowicie, zdała się na Jego wolę i właśnie próbujemy ufać, ufać, kiedy jest ciężko, bo bardzo łatwo jest ufać, kiedy jest wszystko fajnie, uśmiechamy się i tak dalej. Ale kiedy przychodzi krzyż, kiedy, kiedy właśnie rozważamy Jego mękę i kiedy nas to dotyka tak konkretne cierpienie życiowe, takie niezasłużone nawet nieraz, to wtedy musimy zdać sobie sprawę, że, że zbawienie przychodzi przez krzyż. Że Pan Bóg zawsze jak błogosławi, to czyni znak krzyża. Ale ten krzyż jest czyniony z miłością, nigdy nie za karę, nigdy nie na złość, nigdy żeby podłożyć nogę, tylko dlatego, aby doprowadzić do życia. I jesteśmy zaproszeni do tego, aby zaufać, że faktycznie On, tylko On ma najlepszy plan na nasze życie.
Jak wierzyć w Chrystusa? Należy tak jak Szymon, ufać. Ufam Ci, Panie. Najważniejsze. Jak zaufamy, to wtedy będzie, <laughs> będzie z nami, na pewno.
Wierzyć w Chrystusa to znaczy być oddanym na Jego łaskę i ufać Mu zupełnie i być oddanym Jego woli.
Na pytanie odpowiada również grupa błękitno-żółto-zielona.
No to wierzyć w Chrystusa, który, któremu się ufa, który zaprasza, to znaczy być Mu posłusznym do końca, zawsze iść Jego drogami i wierzyć, że Jego plan jest planem, który jest dla nas najlepszy, który właśnie Jego drogi są dla nas najlepsze.
Co znaczy wierzyć w Chrystusa, który mi ufa i zaprasza?
To znaczy być posłusznym Mu we wszystkim, czym on, co On ode mnie oczekuje, bo Jezus ufa mi, że będę spełniał wolę Ojca tak, jak On spełnia swoją wolę, a zaprasza mnie do tego, aby iść za Nim w każdym cierpieniu, we wszystkim, tak jak On to powiedział, tak jak Piotr zaufał Panu i poszedł za Nim, bo Jezus go zaprosił.